Siema, z tej strony Tromba i w dzisiejszym odcinku zobaczycie klepę pod dwiema dużymi gildiami i co mnie bardzo zdziwiło, jeżeli byłem pod tymi gildiami właśnie, że duże gildie nie potrafią sobie w ogóle pomagać, bo jeżeli jeden gracz jest w beczce i po prostu ginie, to jego własna gildia zamiast wskoczyć do tej beczki, pomóc graczowi z gildii, to mu nawet nie pomoże. Tak samo na przykład gildia bije w 10 osób i gdy zabiją, to piszą L. To jest już akurat śmieszne. Większość osób widziała właśnie tą sytuację na moim streamie. No i większość osób się z tego śmiała, bo jeżeli biłem się 10 versus 1 i jeszcze potrafiłem zabić 3 osoby, bijąc się na tą beczkę, no i jeszcze wiadomo, parę razy zginęłem, ale to no jak się bije 10 versus 1, to wiadomo, że prędzej czy później jak się będą knokować, to po prostu zginę. No ale będziecie mieli właśnie dużo akcji, jak grałem na beczki z Maybim, tutaj moim kolegą z gildii. No i zobaczycie właśnie poziom tych dwóch gildii. Jeszcze coś śmieszniejsze, gdy ta gildia zabija, pisze Elkę na czacie, że łatwo. No i jak była ta Elka, to ja napisałem, czy lider nie chce 1 versus 1. No i co się okazało, że lider chciał 1 versus 1. No i sami zobaczycie, co właśnie się stało, że lider wbił mi się po prostu w plecy, bez żadnego startu, po prostu wiecie, w plecy się wbił, no i zaczął mnie bić. Po czym jak przegrywał, pobiegł za ścianę po refy, żeby gildia mu dorzuciła refy. No i niesamowity poziom. No i zresztą nie będę tutaj już więcej wam opowiadał, zobaczycie w tym odcinku, co się działo, bo jest co oglądać, wam powiem. No i oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę, a kto nowy, to osobiku. No i napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie o dużych gildiach. No i co? Ja tutaj już więcej was nie zanudzam. Zapraszam do odcinka.
I keep it going, I'm rolling and flowing, I'm coasting, I got them all trolling me right. I just keep growing and showing them, knowing I'm owning this flow, you could catch me outside. Gonna get them all with a little payback. Never gonna fall, I'ma stay on the attack. Put them up against the wall as I finish every track. Never gonna stall, no, I'm never gonna slack. I've been like working and learning and searching for something to push my shit over the edge. I'ma keep earning and turning the profit, you know I can't stop it until I am dead. Gonna be unstoppable and profitable, cause I got a constant flow of knowledge, yo. If you got a problem, bro, take 'em off the throw. Coming to the top, I go, yeah, promise, though.
Biję się, ej, ja się biję tu na dole, ja się biję tu na dole, w tej beczce.
Ja się dobieram zaraz.
Oni skoczyli, jeden wskoczył po kumpla, jeden polizał typ! A ty ten drugi wskoczył po kumpla.
Co tam skacze?
Polizałem. Na pół, na pół!
Nie, nie możesz polizać.
Co ja zrobiłem?
Chwila i tam jestem.
Dobra, czekaj, czekaj, knoka wrzuciłem, trudno. Czekaj, bo typ ucieka z tej beczki. Typ ucieka z tej beczki, trzeba go sknokać, maybe. Ja nie mam knoka. Mam knoka, dobra. Weź go sknokaj. Knokaj go. Weź go, musisz sknokać go jakoś.
Wyszedł.
Nie, no ta beczka jest teraz taka zawalona.
Jak się fokusuje ten król?
Ty, ktoś tu się kopie przecież.
No ten chłop tam wyszedł, ale spadł chyba z powrotem.
Czekaj, ja się dobię. No, ej, ktoś tam wyskoczył, ja się chciałem dobrać. Jest ten tent, ej, ten tent jest, spadł. Ten tent spadł.
On mnie bije.
Polizał!
Nice.
Chłop spadł i zlizał sam, rozumiesz? Chodź do beczki, chodź do beczki. Oni stąd nie wyjdą, tu są półpłytki. Chodź mi do beczki pomóż. Czekaj, zakobluj, tu taki tunel jest, maybe.
Idę, idę, idę.
Bo to jest taki tunel, ja go odknokałem już od tego tunelu, zakobluj to drewnem od razu. Zakobluj to drewnem. Zakobluj to drewnem. Tam widzisz ten tunel?
Koblowałem to złotem, miałem drewno.
Złotem, czekaj.
<laughs> On idzie to kopać zaraz.
Czekaj, ja drewnem. Nie, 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 nie daj mu wcykać.
Perła.
Patrz, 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 co zrobił. Drugą perłę. O nie, trzeciej to już chyba nie ma.
Bania, bania ci padła, bania ci padła.
Czekaj, czekaj, luz. On już nie ma koksów, on już nie ma koksów. Nie. Czekaj, żeby nie uciekł. No nie gadaj. Nie, pas padł. Dobra, banią padła.
Daj mi go, bo ja mam plus 50.
Polizał, nice. Plus 50 miałeś za niego. Zobacz, ile tu setów z nich jest.
No.
Ej, tych typów jest chyba, nie wiem, 15 w gildii i każdy z nich deda.
Podrzuci.
Oknoka miał jedynkę. Na tym sektorze są lagi, bo to są te masówki pozakładane. Ale przynajmniej tutaj, jak chłop wpadnie do beczki, to deda. To jest lepiej niż pod bedami, rozumiesz?
Te NML też ogarniają.
Słuchaj, ale te bedy to czasami jeszcze za sobą wskoczą, jak to jest ich, nie? Jak to jest ich beczka, to oni jeszcze tam skoczą. O, patrz, wpadł do fosy. Łatera zrobił. Chodź tego tenda wnukamy do tej beczki po lewej, do tej dużej. Co on robi? No patrz, wleciał, wleciał! Postawił klocka. Polizał.
Brawo.
<laughs> Co jest? To jest najlepsza gildia na serwerze. Darmowe itemy, za darmo.
Czekaj, zaraz ci tam kolejnego wrzucę.
Dawaj, dawaj, wrzucaj go.
Dobra, jednak ci nie wrzucę.
O, <laughs> dobra. Nie, wrzuciłeś. Jakiegoś NML-a.
Padł kolejny.
No to NML jest na dole. Chodź, bijemy tego NML-a.
Jeszcze jeden.
Crafting otworzył, polizał. Typek crafting otworzył podczas walki, no nie wierzę. Kolejny na dole. Jem koksa. Typ crafting podczas walki otworzył. Ej, ej, czekaj.
Let's just dance, baby, dance again.
Yeah, so we hit the dance floor, body on mine, want a little bit more. Shawty, you fine, build a little rapport, and we lose track of time, we don't care anymore. Yeah, feel the beat right now, dance all alone in the middle of a crowd. Drinking alcohol like we in another drought, like LMFAO, taking shots right now. Shots, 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 she's so hot, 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 hot. And then I got caught looking at her hot bod, I just wanna hop on, dance till the night's gone. Can't stop us, no, we don't take it slow. We put on a show, she gets real low. Drinks start to flow, we keep in the zone, we won't leave alone, we don't sleep at all. She used to dance, but then she never danced again. Something in her was dead, but now she has a chance again. So dance, baby, dance again. Take my hand, baby, dance again. It's your chance, baby, dance again. Let's just dance, baby, dance again.
Ej, typ beczkę robi, typ beczkę robi. Pamiętasz to taką dużą beczkę?
Gdzie? No tak, idę już.
No to typ właśnie to beczkę robi. Zjadł refa. Knokam go na sam dół, knoknąłem go na sam dół. Knoknąłem go na sam dół, on jest na samym dole w tej beczce. Czekaj, zamuruję go. Spróbuję mu nóżki zrobić. Cyknął perły. Nie, nie cyknął! Czekaj, nie cyknął perły. Zrobiłem mu nogi! Zrobiłem mu nogi! Czekaj. Hit. Zrobiłem temu typo... Nie, nie mogę craftować. Ma siekierę, dobra, on ma siekierę, czekaj. On ma siekierę.
Gdzie on jest?
Mam kratkę z nim, kobluj, kobluj. Wycykaj, wycykaj, wycykaj. Weź wylej wodę albo coś.
Czekaj.
Bo wpadłeś.
Czekaj chwilę.
Może, poczekaj, wylejemy tu wodę, co?
Wyłączyłem PvP, wyłączyłem PvP, bij go.
No to dobra, nice. Najlepiej by było, jakbyś stąd wyszedł, by było łatwiej. Dobra, wycykał. Nie, nie wycykał.
No nie wycyka, bo nic nie ma.
On już nie ma koksów, on nie ma koksów. Idź w drugi róg, idź w drugi róg. I ja w jeden, a ty w drugi, dobra, no. <laughs> On już stąd nie wyjdzie. On to beczkę robił, oni w własnej beczkach dodają. A patrz, żaden kumpel po niego nie przyjdzie. 30 w gildii jest. 30 w gildii. Ktoś po niego przyszedł, rozkopał go, ale już dobra, zdadał. Nie, a tu antygryf był, nie? Antygryf to był. O, nice maybe.
No! Nie, dobra.
<laughs> Dobra perła.